Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie testować betę. No i oczywiście będziemy grać Victory Road. <laughs> Ale będziemy testować dzisiaj betę w becie, czyli naszą ulubioną postać. Aha, czekajcie, muszę zmienić team. Dobra. I będziemy testować sobie betę, tylko ja najpierw muszę ją wrzucić do składu. Okej, mam ją wymaksowaną, fajnie. Wrzucimy ją sobie za niego, za zera. I damy jej najlepsze itemy. Betą zagramy sobie tutaj zamiast Wiktora Braida. Jak coś, to będę do niej próbował podać piłkę. Musimy mu zdjąć itemy i dać jej najlepsze. Jest jakiś przycisk do zdejmowania? Nie, muszę po prostu klikać na wszystko. Kurde, przydałby się taki itemek, znaczy itemek, taki bindzik, że wszystko mi się zdejmuje. Po naciśnięciu jednego przycisku myszy, wtedy byłoby super. Dobra, Genesis Bootsy, nie, Lunar Bootsy, tutaj Genesis Bander, tutaj mamy Arius, nie? A, Kingscarf. Ciągle zapominam, że Kingscarf. Okej, ona miała, to czekajcie. Ona miała tutaj naklejkę, spoko. Tak będzie wyglądał nasz składzik. Spróbujemy dzisiaj, nie wiem, zrobić jak najlepsze akcje tą betą. No i sprawdzimy, czy ona w ogóle jest grywalna. Tutaj mamy 265 kika, 188 bazowo. Na Bajrongu mamy 218, tutaj mamy 179. Ej, no to beta jest lepsza niż Sean, no ale ona nie ma boosta. Ej, nie, ona ma boosta. Ale nie, bo jej techniki są technikami... Ej, no właśnie, jakie to są techniki? Ej, dziwnie. Dobra, wszystko sobie sprawdzimy w meczu, więc przechodzimy do niego. Dobra, znalazło nam przeciwnika. Na jakim poziomie będzie przeciwnik? Będziemy się mogli pobawić. Ajajaj, skład na 30 poziomie, więc nie pobawimy się chyba. Ale w sumie ja też mam teraz dobry skład, nie? No bo gramy tutaj w sumie moim wymaksowanym składem, tylko wrzuciliśmy sobie betę. Betę za Wiktora, właśnie, będziemy musieli trochę mniej faulować, bo będzie problem. No ale powinniśmy sobie poradzić, to zależy jak ziomek gra, bo czasami gordy naprawdę w tej grze potrafią zrobić niesamowite rzeczy. No ale zobaczymy, zobaczymy. Dobra, zaczynamy nasz pojedynek. Ja zacznę od Fujiego, czyli będę sobie już na starcie ładował techniki. Okej, i żeby mnie nie przeszedł. No, nie pykło. Dobra, nie wszedł faul. O, to było tak głupie. Okej, mamy Bajronga kiwnego, okej. Bajrongiem oddam sobie strzał, żeby trochę zbić Marka. Tutaj powinno wejść nam 900. 832, to też jest mocno. Dawaj beta, beta, beta odbierz. Ajajaj, tutaj. O, źle podał. Okej, zrobimy coś takiego. Weszło, dobra. Dawaj do bety.
Okej. I już możemy użyć ją. Dobra, to użyjmy. Zobaczymy, czy w ogóle będzie jakiś elemental efekt, bo mnie ciekawi w ogóle, jaki ona ma elemental. Bo to było na fioletowo, nie wiem, co znaczy fioletowy. Muszę się dowiedzieć po tym odcinku. Będzie to jakiś mur? Będzie, kurde. Przyblokuję to.
Hello there.
Aha. Aha, wyjebało mnie chyba. <laughs> Zajebiście. Super.
Nope.
To nieźle. Dobra, czekajcie, muszę grę w takim razie zestartować. Ja sobie tu nagrywam odcinek, a serwery Steama poszły spać, nie? Ja nie mogę, Sawaria. Ja to mam szczęście. Dobra, jesteśmy już na następnym meczu. Aha, Platyniarz, no to fajnie, że się pobawimy. Już serwery wróciły. Ogólnie naprawili je w 30 minut, nie? Więc szacun dla nich, ogarnęli wszystkie serwery w 30 minut. Dobra, testujemy betę, tutaj mamy Bajraga Deskata, kurde, ten ziomek może być nawet mocny. Dobra, mam nadzieję, że tutaj beta odda. Jak coś, to przegram na odcinku, a co mi tam? Dobra, ale ziomek nie skipuje meczu. O, znaczy nie skipuje tej cutscenki. Stary. W sumie on ma Feja. Fej jest bezużyteczny mimo. Dobra, lecimy. Bajrong, Fuji. No i staramy mu się odebrać piłkę. Znaczy kiwnąć go, a nie odebrać piłkę.
Nope.
Dajcie mi zagrać! Przeciwnik numer 3 w dzisiejszym odcinku. Beta w becie, jak widać, niszczy betę. Okej, znowu Platyniarz, 29 poziom, czyli pewnie XP zawodników. No on może być lepszy jak XP zawodników. Tamten nie expił.
What the fuck is that?
Nie no, ludzie, nauczcie się przewijać takie rzeczy. O, super. Okej. Beta? Nie. No, beta! Już drugi raz dała... Ajajaj. Nie wiem, dawaj tu. Udało się. Chcę do niej podać, ale... Daj tu. Dobra, dawaj. Może nie zablokuje. I dalej mnie ciekawi, czy ja będę kontrował Marka tą techniką.
Jest kontra? Jest jakiś elemental effect? Jest! Czyli to ona chyba jest kontrą na wszystko. Jeżeli dobrze to rozumiem. No jak? Ona najgorzej... Nie, nią się nie da odebrać piłki. Co tu się dzieje? Dzisiaj w ogóle jakiś update podobno wszedł. Ciekawi mnie, czy oni czegoś nie popsuli w tym update'cie, bo to jest mega dziwne. 3 razy ziomek mi betę przeleciał. Kurwa, to źle brzmi.
What? What the fuck? O kurwa, rakieta!
No nie, kolejna technika, to pewnie gdzieś tu będzie grane. I to może być bramka, widzowie, to może być bramka. Weź to ktoś. Nie wiem w sumie. Aha. No to nieźle, to jest 1-0 w tym momencie. No tego się nie da obronić. No nie wiem, spróbuję, ale tu będzie jeszcze Elemental Effect. Razy chyba 3. No nie wiem. Nie, to jest nie do obrony. No mówiłem, to jest nie do obrony, to jest... Ajajaj. No ciężki meczyk się zapowiada, ciężki meczyk. <laughs> Ale jakby totalnie trochę gierka by się zmieniła, nie wiem. Może ja mam złe odczucia?
Nope.
Okej. No. Co jest? Dobra, Goker, nice. Idziemy do bety. No to było akurat przewidywalne, ale niestety nie... Co jest? No halo! Nie, no to jest chore. A, do Bajronga. No i super, to będzie 2-0. Bo my nie mamy tutaj breaka. No i Jack nie zablokuje. No nie wiem.
What the?
Co się dzieje z tą gierką? Ej, ja 3000 zrobiłem! Nowy rekord, jeżeli chodzi o defensywę. Dobra. Beta, beta. No co jest? Dobra, odebrałem piłkę, nice. Nie, beta. Beta to mu się nie da grać. Nie, kurna, jak on mnie robi. O.
No i go ten pingwin. No to będzie bramka. Chyba że mamy jakąś taktykę obrońcą, ale to nie wiem. Ciężki mecz się wylosował. <laughs> O, jest, Hunter. Ale to nie jest chyba w polu naszej taktyki. Ale jest zablokowane, dobra. No dawaj do niej. Oby nie miał blokady, ale wydaje mi się, że może mieć, bo on chciał dobić. No i w sumie za tysiaka. Zablokujesz tym murem? No, wiedziałem, że użyję muru. Bo tutaj jeszcze Elemental Effect powinien wejść. Jeden, okej, nieważne. Nieważne, widzowie. Jeszcze dystans, ajajaj. No. Nie, no nie da się, ziomek robi w bok i cię nie ma. On tu gdzieś poda. Okej, strzela. No to 2-0 chyba. Goker? Jack? Dawaj ten mur, proszę, niech to zablokuje. Jest. I koniec pierwszej połowy. Nie no, co mogę powiedzieć? Przeciwnik bardzo trudny, w sensie... Jak ja jeszcze skupiłem się na graniu betą, no to ciężko jest zremisować w tym spotkaniu. On teraz jak odda strzał, no to ma gola pewnego, więc jedyna... W sumie ja zaczynałem czy on? No nie wiem. Okej, on ma Marka na bramce. Nie wiem. No nie, gramy tą betą dalej, ale... Mogłem ją przesunąć w sumie. Dobra, musimy zrobić akcję w tym momencie. Musimy zrobić akcję, która pozwoli nam oddać strzał. Jak nam się nie uda oddać strzału, to mamy dramat troszeczkę. No to już mamy dramat.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
No bo on to teraz tak rozegra. No tutaj daszyk. Dawaj, może zdążysz. Nie zdążysz. Proszę, Jack, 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 błagam. Ty idioto. Axel, Axel. No to mamy 2-0. Ajajaj, jeszcze Branch tutaj wleciał. No dobra. Ciężki meczyk, ciężki, bardzo ciężki meczyk. Dobra, nie wiem. Mogłem sobie tą betę w sumie na skrzydło wywalić. Okej, jest coś złotego. Kurna, już używałem tak. Aj, okej, sfaulował. No to podajemy do bety i ona strzela.
Gdzie ona jest? Błagam, żeby ona się dobrze ustawiła. Błagam, masz okno. Czysta pozycja. On może mieć technikę, ale my mamy 900 mocy, nawet technika mu nie pomoże. Dobra, jest 2-1. Teraz musimy tak to rozegrać, żeby on oddawał jak najmniej strzałów i nam się uda. Dwa nasze strzały go robią. Jego w sumie też. Oho. No i super, beta znowu. Nie, nie, jakby beta jest, nie wiem, ma jakiś chudszy model, przez to też ciężko mi się wydaje, że te fighty wygrać. W sensie hitbox pewnie jest taki sam, ale... No, nie wiem, tak jakoś dziwnie przez nią przychodzą. O kurna. Dawaj, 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 niech to wypali, proszę. Żeby on tego nie zblokował. Najważniejszy jest strzał tutaj. A, Invisible Keeper, okej. No to fajnie, jeszcze ziomek dostał taką technikę. Ja nie mogę, mecz totalnie nie pode mnie, ogólnie ten odcinek cały. <laughs> Beta? Nie. No to była głupota, co ja zrobiłem. On poda. Tutaj. Aha, strzał. No to dupa, bo to będzie 3-1. Jeżeli tego nie zblokujemy, to 3-1. Jack. Jest, mamy mur. Dobrze. On już też ma mniejsze liczby. Ja widzę, że tutaj atak mu się zmniejszył. Co? No nie gadaj! Dobra, nie wiem. Może my strzelimy... Nie, nie wierzę. Dobra. Nie wyjdź, nie wyjdź na out. Biegnij nim. Kurna! Psułem cały mecz w tym momencie. A, tu już nie wygramy, bo nam się wszystkie boosty do ataku zmniejszyły. Nie, tu już nie ma opcji wygrać tego meczu. Ajajaj, jedna błędna decyzja. On jeszcze zmienia... O. W sumie głupia zmiana, imo. Bo on ci nic nie daje. Weź to broknij. O Boże. Nie wiem, broknij, ale on jeszcze raz poda. Nie, nie poda. Axel, zrób coś, idioto głupi. Boska ręka. 17 minut. Podanie tutaj, podanie tutaj, podanie tutaj, mamy betę. No i Flame Fortress. Nie, to nie ma sensu w tym momencie. Podajmy to.
Chyba że no masz, ale nie, to no masz nam nie wyjdzie. No i patrzcie, my już bijemy normalnie 500, nie? Bez boostów. No i Jack to blokuje. Tym faulem sobie mecz popsułem. Nie wiem, użyję power. No to sam mnie sfaulował. Nie mam pojęcia, jak ugrać ten mecz, totalnie. Za mało czasu też jest. Nie wiem, podajemy do Bety, Beta celuj w okienko, mam nadzieję, że ten Jack nie zdąży. Ogólnie, że oni oboje nie zdążą, zdążą, nie? Kto ma technikę? Co tu się dzieje? Okej, stracił. On może mieć znowu Invisible Keepera w ogóle. Ale to nie wiem. No, co? Właśnie, możemy już faurować. Dobra, Bajrong. Jak mamy na Bajrongu technikę... Nie mamy. No to... Nie wiem, podaj tam. Ryzykuję. Ryzykuję no-mashem. Nie wiem, może głupotę odwaliłem. Weszło! Tak jest! Tak jest, widzowie! Okej, dobra, musimy tutaj defensywnie już tego pograć. Beta. Fuji, Fuji, Fuji. O, ale stresujący meczyk. No co? I to nie jest faul! Nie, to totalnie nie... Dobra, to jest faul. No, 3 dasze to już za dużo. Znaczy tam to nie było dasha w sumie. O nie, ale hookowy. Okej, on tego nie dostanie. Beta. Twoja okazja. Nie, weź to podaj. Podaj to, bo on... Dawaj! Nie, to nie wyjdzie. Bramkarz jest za blisko. Chyba że Branch. Branch! Ale kryt! Kurna, kryt wleciał. Fubuki! Musimy to zabrać! Axel! Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie! Weź to zablokuj, proszę, Kaiser! Znaczy, Aitor! Ty kurna idioto! Dobra, nie, breaka musimy użyć. Bo ja się boję, że to no-masz był. Ale blisko. Ile mamy? Minutę, long shot, jeden long shot. Złe podanie. Musimy to odebrać. Musimy to... Kurna, jak? Koniec. Dobra, mecz... Ważne, że jest remis, nie? Że nie przegraliśmy tego meczu, ale kurde, long shot i bym to wygrał. Ale że w ogóle ten no-masz wleciał. Nie, to jest na razie najbardziej jakby taki hardkorowy odcinek, jaki nagrałem. Mam nadzieję, że wam się podobało. O kurna, ale to był mecz.